Witam serdecznie. Dziś mamy 31 dzień marca 2023. Buty do biegania. Trochę pobiegałam i przybiegłam do Świadków Jehowy się przywitać. Dzień dobry. Miło, że stoicie. Fajnie. Krawat jest. No, ja nie byłam nigdy świadkiem Jehowy. Bogdan, możemy porozmawiać o Biblii. Co jest w Biblii napisane? Słowo żywe, które daje życie wieczne. No powiedz, jak to jest być świadkiem Jehowy? Powiedz. No byłeś katolikiem, a teraz świadkiem Jehowy. Byś trochę powiedział. Stojak zostawili i odeszli, bo nie chcą słuchać. Mówią o Biblii, ale o Biblii nie chcą rozmawiać, słuchać. No, wsparcie jest, brat Bogdan przyszedł.
Witam siostrę.
Witam.
Ja tutaj patrzę, a tu sam stojak jest.
No właśnie.
Już szukam, mówi, że stojaka.
O, bez stojaka ani rusz. No ale bez stojaka będziesz głosił.
To jest statystyka, stojak jest potrzebny, bo na cały świat musimy Chrystusa Króla. Wiesz, Kasia się nawróci, to jeszcze też trzeba się do Chrystusa oczywiście. Chrystus cierpiał rany za ciebie i za mnie. A później na hasiok wyrzuci ten stojak, na tam wyrzuci ten hasiok.
Tego,
No oni nie wierzą, że na hasiok, na śmietnik ten stojak wyrzucą.
no.
Jak uwierzą w Chrystusa, to na pewno.
Tak. Po co im ten?
Przecież to miłość jest później jak nienawiść. Jak się dowiedzą, że Jehowa ich oszukał, to będą, tak ten w Niemczech, wystrzela 8 osób. No tak, no tu cały czas, całe życie mu obiecują, że raj, że tylko i prawdziwa religia, później go wykluczają. Nie wiadomo za co i wystrzelił se, nie? Tak samo jak kogoś się kocha, to później się tak nienawidzi. A prawda jest, miłość jest pośrodku. To wszystko trzeba opanować, bo Chrystus jest Bogiem zazdrosnym. Mateusz 6,24 nie będzie tolerował tego Jehowę cały czas. Jehowa się już schował, a oni tu stoją. Chrystus kupił was krwią, 1 Koryntian 7, 23, 1 Koryntian 6, 20.
Tak, do niego należymy wszyscy, do Chrystusa.
I nie głosimy śmierci, tylko głosimy zmartwychwstanie. Bo śmierć to głosi diabeł, kłamstwem uśmierca. I oni kłamiąc uśmiercają się nawzajem i wciągają jeszcze w tą śmierć innych. Ludzi ze świata. Pozyskują jednego prozelity, wypiorą mu mózg i gorszy się staje jeszcze dwa razy gorszy gehenny. Mateusz 24, rozdział.
Jest praca dla nich, czeka i teraz jako statyści pracują jak faraon. Rzymian 9:17. Po co to są, żeby sławić imię Chrystusa? Bo ludzie myślą, z boku myślą, gdzie to jest, kto tu jest głupi, nie?
Tak, żeby było wychwalone.
Wiadomo, że Chrystus jest mądry, a ktoś, my jesteśmy głupcami, nie? I to, co głupie wybrał Chrystus, to, co głupie, że przez głupie zwiastowanie zbawia ludzi wierzących. Także świadkowie, teraz Chrystus nas ostrzegł, że jest pełno fałszywych Chrystusów, Mateusz 24:5, ale oni nie są Chrystusami, tylko Jehowę. Ale wszyscy głoszą Chrystusa, świadkowie głoszą Jehowę, amerykańskiego firmę. No i teraz, żeby ze względu na wybranych, bo to jest ucisk zakłamania. A ogień do was przyjdzie, jak zobaczycie, jak dużo was zakłamali, ci mądrzy, co was wyuczyli tego na pamięć, tej waszej niewiary, tylko religii. Bo widzialna organizacja nie ma wspólnego nic z wiarą, która jest niewidzialna, ale jest oparta na prawdzie, na sprawiedliwości, na miłości, na cierpliwości. Abraham czekał 25 lat i umarli w obietnic, pomarli w obietnicach, ale zmartwychwstaną. Zasnęli, są zapisane w Księdze Życia Baranka. I teraz jest oddzielenie prawdy Chrystusa, czy owce, co zginęły z domu Izraela i kozły. Mateusz 25 rozdział od 1 do 46. Poczytajcie, to się spełnia na waszych oczach. Hebrajczyków 4 rozdział od 4 do 13, to też się spełnia. I chciałem powiedzieć, że świadkowie tutaj, o, północ. W tamtej Biblii jest Mateusz 25:6, wtedy o północy. A tutaj u świadków Jehowy sprawdzimy, tu nie ma północ. Słowo północ wyrzucono, tu pisano w środku nocy. 6 tutaj. 6 tutaj. W samym środku, w środku nocy. W samym środku nocy rozległ się okrzyk. Oto oblubieniec, wyjdźcie mu na spotkanie. W środku nocy, a tu jest północ. Północ to jest 12:00, 24 godzina. Czyli sprawdzamy Biblia Warszawska, Gedeonitka. I jak tylko porównywać tysiąclatkę warszawskie i od świadków i można zobaczyć, jak przekręcają słowa, ale nieraz napiszą dobrze. Na przykład prawo zamiast zakon to wpisali prawo, to dobrze, nie? Ale za sprawiedliwość piszą prawość. I tu jest wtedy o północy powstał krzyk, oto oblubieniec, czyli Chrystus, wyjdźcie na spotkanie. A oni nie chcą wychodzić.
Żeby się pojednać, tylko żeby się osądzić nas fałszywie, że Jehowa nas zniszczy. A to na nich przyjdzie ta ich fałszywa obłuda i osądzanie w sercach, w umysłach.
Jakim sądem sądzą?
No. Bo my wychodzimy, my po to tu wychodzimy, żeby ich zaprosić na wesele, a oni nie chcą skorzystać.
To na człowieka spada.
Na wesele wieczerza, tak. Czyli to jest tutaj, się dzieje. A gdy wrócił sługa, doniósł o tym królowi z Izraela. Wtedy gospodarz, czyli Chrystus, rozgniewał się, rzekł do sługi swego: wyjdź prędko na place, ulice miasta, sprowadź tu ubogich, ułomnych, ślepych i chromych. No, to Krzysztof, ten biedny, co mu tam ręce odmroził, słucha, ci biedni słuchają, bo nie mają nic do stracenia, a świadkowie wszystko stracą, bo nie mają Chrystusa, tylko Jehowę. Czyli srebrniki, te bogactwo, faryzejska obłuda. I dalej. I oznajmił sługa: królu, tak się stało, jak rozkazałeś, i jeszcze jest miejsce. Wtedy rzekł król Izraela, pierwszy Ewangelia na pierwszy rozdział 47 do 49, król Izraela, Syn Boży wtedy, a teraz jest Ojcem w niebie Chrystus: wyjdź na drogi między opłotki, przymuszaj, by weszli i niech będzie zapełniony dom mój. Hebrajczyków 3:6, my jesteśmy domem Bożym, a nie jakieś tam mury sali królestwa. Albowiem mówię wam, że żaden z owych zaproszonych mężów nie skosztuje mojej wieczerzy. To jaki ogień będzie na Bogdana spadnie tutaj, co tutaj Bogdan stoi sobie. Bogdan mnie zna, tamta mnie nie zna. Jaki ogień na nich spadnie, jak nie będą pionierami, będą musieli być aniołami. Jaki to ogień jest? Na Judasza spadł ogień i on odebrał sobie życie. A my nie chcemy, żeby świadkowie Jehowy sobie odbierali życia. Objawienie 9, 6 do 21. Chcemy, żeby w tej miłości Chrystusowej, w Jego prawdzie żyli wiecznie w raju na ziemi. Bo baranek czeka na górze Syjon. I ci, co idą za barankiem, nie skalali się z kobietami, czyli z religiami, z Jehową, wszetecznicą, prostytutką duchową, tą watykańską. Każda religia to jest prostytutka, kobieta, bo diabeł dał kobiecie mądrość. I oni właśnie tą mądrością służą diabłowi. Jana 8,44. No i cały świat, dzięki temu diabeł przez tak jak faryzeuszy opętał, to i teraz opętał, ale sprawiedliwy będzie żył z wiary, nie z religii, z organizacji. O Hebrajczyków 10,38. Także wiara to jest ten Hebrajczyków 11 rozdział od 1 do 40. No i teraz jak oni deptają Syna Bożego, czyli ja jestem Synem Bożym, Urszulka córką Bożą, 2 Koryntian 6,18, no to wpadną w ręce Boga żywego.
Hebrajczyków 12 rozdział 22 do 29. Bóg jest ogniem trawiącym. Straszna to rzecz, wpaść w ręce Boga. Czyli Bóg ma ręce nawet. Ma oczy, ma uszy, słyszy, ma wszystko, uczucia. I jest zazdrosny. I tylko zbawienie mamy właśnie Jana 10, znaczy Dzieje Apostolskie 4, 10 do 12. Tak, mamy zbawienie i tych pochwycenia nie będzie, tylko zachwycenia. Jak się zachwycą prawdą, którą my przekazujemy, bo to jest prawda Chrystusa, Efezjan 4, 20, 24, no to Chrystus Jana 10, 16 połączy nas w Jego prawdzie, bo w Jego prawdzie jest życie wieczne, tu na ziemi w raju, bo do nieba tylko sam Jezus poszedł, Jana 3, 13, a my mamy żyć w raju na ziemi. W jednej prawdzie miłości, bez wojen fizycznych, bez kłamstwa, które uśmierca diabła, bez chorób, bez śmierci, bez polityki religii. Po prostu jak ktoś będzie miał prawo Boże w sercu, to będzie wiedział, jak się zachować. Jak wasze tak będzie tak, jak się umówi i będzie spełniał to, co ma spełniać, co służy ludziom. Ku dobremu. Biednych nie będzie wtedy. Teraz są biedni, ale świadkowie są biedniejsi od tych biednych, co chodzą po śmietniku, są bezdomni. Bo ci bezdomni są tak jak Jezus, który nie miał domu, był bezdomny Jezus. Lisy mają jamy, ptaki niebiańskie gniazda, a Syn Boży nie ma gdzie głowy schować.
Jak Łazarze.
Jak Łazarze. No i oni myślą, że są bogaci, świadkowie myślą, że są bogaci, ale oni są bardzo biedni, tak jak faryzeusze.
Łazarz i bogacz.
Nawet sobie nie zdają sprawy, że im się to wszystko zawali, to co wszczepili im te kłamstwa i oni w to uwierzyli. Także świadkowie z wierzchu są ładnie wyglądają jak pobielane nagrobki, ale Dzieje Apostolskie 1:8 Chrystus szuka świadków Chrystusowych Jego, a nie świadków Jehowy z Ameryki.
No bo wszystkie religie budują właśnie na piasku i no.
Na kłamstwie. Bo piasek to kłamstwo, a skała to Chrystus, to prawda.
Tak.
Chrystus jest wywyższony w Jego czasie prawdzie miłości przez Jego uczniów. Świadkowie mu odbierają jako system tytuły, które mu się należą, bo dostał od swego Ojca. Chrystus mówi, że trzeba wiele wycierpieć, żeby wejść do Królestwa dla prawdy, dla miłości, tak, ale oni myślą, że my ich prześladujemy. No to oni nas prześladują, bo ignorują, tak, i my chcemy im pomóc, żeby mogli uwierzyć w Chrystusa i żyć wiecznie w raju na ziemi, ale oni tego nie rozpoznali, że to jest... My jesteśmy ci dobrzy od Chrystusa, a niewolnik <laughs> ten, co go nie widzą w Ameryce, on im właśnie wciska te kłamstwo, tak jak Ewa wzięła kłamstwo od szatana, a wiedziała, jaka jest prawda. No to ona źle na tym,
Tak, idą za człowiekiem, za niewolnikiem, którego
no. A oni stoją na stojaka, a jak ja stałem, rozpowszechniałem 500 strażnic i przebudźcie się, bo tam było tego dużo w latach 97 tam No i kolega mówi, co ty w akwizycji robisz?
nawet nie widzą, no, w telewizji.
Rozdajesz ulotki. No ja w nocy nie mogłem spać, bo miałem wykładać Słowo Boże. I ten list, co trzymam w ręku, Objawienie 20 rozdział 4 werset, to jest pokarm na czas suszy, to jest te prawo, co sądziło cały świat, religię, politykę, cały świat. Galacjan 6:2, prawo Chrystusa. I te prawo, co trzymam w ręku, Izajasza 2 rozdział 2-4, wyszło z Syjonu na czas Sodomy i Gomory, bo prawem jest Chrystus. Jakuba 4:12, prawodawcą i sędzią. Ale te prawo, tu są te wersety, te paragrafy, jak kodeks karny, tak? Nie, no w Słowie Bożym jest instrukcja, żeby naprawić człowieka, żeby był doskonały. Efezjan 4:13, Efezjan 4:5 jest jedna wiara. Jak uwierzycie w Chrystusa, który nie jest Panem, Cezarem, diabłem, tylko królem, sprawiedliwym i trzeba mu służyć i służbie u króla, no to jest zaszczyt, nie? Bo sekretarka się cieszy, że jest sekretarką u dyrektora jakiegoś tam. <laughs> A tu być u Chrystusa pracować, to jest przywilej, nie? Świadkowie, macie przywileje u kogo? Także oni królują bez nas, ale im będzie zabrane królestwa dane tym, co mają czyste serca. Mateusz 5:8, Mateusz 24:31, jako anioły. Także Jakuba 1:18, Chrystus nas rodzi z Jego prawdy, a diabeł rodzi no diabeł, no to myślenie ciała, to jest to, bo diabła nie widać, Boga też nie widać, ale modlitwa jeszcze raz.
No, modlitwa za świadków Jehowy.
Módlcie się za świadków Jehowy, ten filmik rozpowszechniajcie, jak macie wiarę. Efezjan 4:5 i Hebrajczyków 11 rozdział. Jak wierzycie, że Chrystus żyje, że zmartwychwstał, że jest w was, a jesteście Jego uczniami, Mateusz 23, 8-12, jesteście Jego synami, córkami, 2 Koryntian 6 rozdział od 1 do 18. Dzień zaświta, każdy go zobaczy. Niewidzialną jako osobę, bo wtedy go widzieli, go zamordowali. Teraz jest w nas. I nas widzicie, ale nie chcecie rozmawiać. Dlaczego? No bo czekacie na jakieś tam przyjście po swojemu. Tak jak faryzeusze czekali na przyjście, że przyjdzie i zrobi tak, jak oni sobie wymyślili. Także Chrystus przychodzi tak, jak On chce. Błogosławimy.
Błogosławimy.